Jedziemy do Unieścia, zobaczymy, czy są tam świeże rybki, bo, bo tam właśnie się kupuje najczęściej e, rybki. I może obejrzymy kilka łódeczek, które są e, nad morzem bezpośrednio sobie tam na piasku e, stoją wkopane.
Mega zacnie.
No tak. Taka to syrenka jest właśnie. Flonderki, mniam, mniam.
Super, nie?
No super, no zaraz, zaraz bierut coś.
Widziałeś łososia panierzonego?
Węgorze.
Libut. O kurczę, no to wygląda smacznie.
No tak. W tej smażalni kiedyś byliśmy. E, I zapłaciliśmy kupę kasy, ale było warto, ponieważ rybka była wybitna. Polecam. Oczywiście smażalnia w Unieściu. Chciałam zauważyć. Miejsce, w którym teraz się znajduję, to przystań rybacka w Unieściu. Znana wielu osobom zapewne.
Ale super, no. Się nic nie zmieniło, ale chyba więcej łódek jest niż wtedy.
Super. Tak. Wspaniale. Jest klimacik.
Wracamy już z naszej wycieczki w Unieściu.
Zakaz. Zakaz ryba.
Znaczy z Unieścia wracamy, z naszej wycieczki ogólnie w Łazach i w Unieściu. I powiem Wam, że no świetnie jest w tej przystani rybackiej, bo są super ceny. Tak jak byliśmy dwa tygodnie temu, to za jakąś rybę, która podobno akurat nie pływa w, w polskim Morzu Bałtyckim, to, to, to za tą rybę, za kawałek tej ryby, może jedną trzecią, jak pani nam zważyła, wędzoną, to zażyczyła sobie siedemdziesiąt złotych za ten jeden kawałek, więc w szoku byliśmy. A teraz tutaj w Unieściu ceny są naprawdę bardzo przyzwoite. Nakupowaliśmy całe mnóstwo ryb, bo i śledzie, i makrele, i, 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 i kupiliśmy karmazyna i jeszcze, co jeszcze kupiliśmy, bo mi umknęło? <laughs> Flądrę, flądrę. No to flądry, takie trzy flądry, wprawdzie nieduże, ale, ale jednak kosztowały, takie jak dłoń powiedzmy, kosztow- dłoń damska, <laughs> kosztowały trzy flądry osiem złotych. Potem wzięłam cztery flądry kolejne za trzynaście złotych. I co tam jeszcze? Jeszcze wzięliśmy dwie flądry, tak jakoś oddzielnie cały czas braliśmy, bo, bo byliśmy pod wrażeniem tych cen. Najpierw myśleliśmy, że bardzo dużo zapłacimy, a potem jednak się okazało, że mniej i jakoś nabraliśmy w związku z tym. I na następne dwie flądry kosztowały pięć złotych. E, także to było niesamowite. Karmazyn kosztował nas więcej, bo kupiliśmy dwie sztuki, a tam a za kilogram e, Cena to była trzydzieści pięć złotych, więc zapłaciliśmy trzydzieści siedem złotych, trzydzieści osiem za, karmazy-, za dwa karmazynki. E, i, I to był właśnie ponad kilogram, tak? I oprócz tego śle-, e, śledź świeży. Wzięłam cztery sztuki i kosztował on, oś-, e, przepraszam, dwanaście złotych. osiemnaście za kilogram. Makrela wędzona, e, za makrelę wędzoną, e, zapłaciliśmy jedenaście złotych, a wzi-, była to, e, jedna trzecia kilograma, a kilogram za trzydzieści trzy, trzydzieści trzy złote kosztował. E, także, a flądra, nie powiedziałam, czternaście złotych za kilogram, więc w ogóle no, ceny genialne, genialne i bardzo jesteśmy zadowoleni, zadowoleni. Będziemy teraz codziennie ryby wcinać, bo nie będzie innego wyjścia, e, żeby po prostu się nie popsuły, bo my raczej nie mrozimy ryb. E, także no bardzo jesteśmy zadowoleni z, z naszej dzisiejszej wycieczki. No i to by było na tyle. E, żegnam się z Wami na ten moment. E, pozdrawiam serdecznie halloweenowo, dyniowo i unieściowo. Rybnie. Rybne pozdrowienia dla Was. <laughs> Również. Dla tych, co lubią ryby. Do zobaczenia. Hej. Hej, jestem przed naszą kamieniczką Villa Europa, ale z przeciwnej strony teraz, y, nie z tamtej, co Wam na ogół pokazywałam. I zaraz Wam pokażę, jak się wchodzi do nas na górę i co tam jest w środku. I tutaj mamy taką, o, zaraz chwilę, muszę Wam najpierw pokazać, gdzie mieszkaliśmy wcześniej. To mieszkaliśmy tam, jak pamiętacie, a tutaj są schodki, którymi się idzie na górę do naszego obecnego pokoju. Tu jest mała reklama, tu są schowane kluczyki, czyli jest samoobsługa pełna. Otwieram furtkę i wchodzimy na górę po schodach. Tu jest fajna ławeczka do siedzenia. W ogóle zobaczcie, jakie to urokliwe jest te stare budynki. Tam takie też tarasiki małe. I tu też mi się podobało. Z tej strony też jest taki tarasik jakby. No dobra, wchodzimy. O, i trzeba wejść na górę po schodach. Szybko wchodzimy. W miarę szybko. No i to jest nasz pokój numer trzy. No i tu, tutaj, jak widać, jest czajnik na takim małym, yy, na takim małym blaciku, który nam się mało nie rozchrzanił, więc trzeba <laughs> uważać, bo coś tu jest nie tak.
No i tutaj mamy czapki. Y, tu jest y, lodówka, kosz na śmieci i jakieś takie po prostu, o, bardzo mało miejsca tutaj jest, więc to nie, nie można tego nazwać blatem roboczym. Tu przywiozłam ze sobą sprzęt do robienia kawy, nie zrobiłam kawy ani razu. E, no i tutaj mamy co? Zupkę przywiezioną z Warszawy jeszcze, jakieś tam, no wiadomo, e, jakieś tam rzeczy. Tu są e, nasze rzeczy, ale te są e, na miejscu kieliszki, kubki, talerze, patelnia, garnek, e, no i jakieś tam drobne rzeczy, sztućce i tak dalej. Powiem Wam, że minusem jest to, że w tym pokoju nie ma ekspresu do kawy, chociaż ja mam wszystko i mogłabym sobie tą kawę zrobić. I no, idąc dalej, e, mamy tak, e, szafę. E, tutaj mamy miejsce do siedzenia, jedzenia i nie wiem, chillowania albo pracowania, takie biureczko z dwoma krzesłami. Tu jest sporo różnych półek, więc jesteśmy bardzo zadowoleni, że właśnie mimo, że warunki nie są jakieś szczególne, to, to są, to, to jest dużo półek, gdzie można swoje rzeczy powykładać. I właściciel nam przywiózł telewizor zaraz po tym, jak przyjechaliśmy i nowy, zamienił na lepszy i, i, i no i co, no jest okej. Rzeczy, które kupiliśmy przy okazji opowiem. Cztery mydełka bursztynowe, pięć złotych za sztukę. Tutaj mamy miód wielokwiatowy plus pomarańcza i rokitnik, widać, dwadzieścia osiem złotych. Jakiś tam balsam dla mojej mamy na zmęczone nogi z wyciągiem z kasztanowca. Herbata zielona z rokitnikiem. A, zapomniałam powiedzieć, to kosztowało dziesięć złotych, to kosztowało szesnaście złotych, jak widać chyba nawet. Ocet jabłkowy taki kupiłam, jakiś naturalny, za siedemnaście złotych. Pyłek kwiatowy dwadzieścia sześć złotych. Mirabelka, czyli peeling pełnoziarnisty za siedemnaście złotych. I jeszcze maska odbudowująco-regenerująca do włosów zniszczonych za dziewiętnaście złotych. To wszystko, muszę Wam powiedzieć, kupiłam u takiej przesympatycznej pani w sklepie ziołowym w Mielnie, który się nazywa Melisa. I dwa tygodnie temu też chyba Wam opowiadałam i pokazywałam, że te, <laughs> też w tym sklepie kupiłam jakieś rzeczy. Ja nie mam czasu chodzić po sklepach i w sumie nie chce mi się, nie za bardzo ostatnio już lubię od czasów pandemii, więc fajnie sobie coś przywieźć z wyjazdu, jest wygodniej, a te sklepy ziołowe, no zaczynam się coraz bardziej do nich przekonywać. Ale to było jakby, to był przerywnik. Jeszcze Wam pokażę widok z naszego okna, bo to jest sprawa osobliwa. Nasz pan, y, który nam przywiózł telewizor, opowiadał nam niestworzone historie o takim miejscu. Już Wam pokazuję jakim. Y, niestworzone, no trochę, No takie historie zaraz, zaraz opowiem. To jest dyskoteka, nazywa się Bajka i to była podobno jakaś bardzo znana dyskoteka niegdyś w Mielnie. I tu schodziły tłumy, wyko- podobno wynajmowali to mieszkanie, znaczy mieszkanie, ludzie, którzy tutaj przyjeżdżali do Villa Europa, bo tu jest naj, najłatwiej, tak, najbliżej do Villi Europa. I e, tak jak opowiadałam, willę, e, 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 całą Willę Europę wynajmowali tutaj ludzie, którzy chcieli iść na dyskotekę e, i mieli rzut beretem, więc nawet ci najbardziej pijani na pewno dotarli na miejsce, myślę. A poza tym to słyszałam, że tutaj no po prostu to było takie centrum w cudzysłowie, <laughs> nie wiem czy w cudzysłowie takie kulturalne, <laughs> żartuję, no ta, po prostu takie centrum zabawowe i imprezowe dla wielu ludzi. Tutaj przyjeżdżali jacyś sławni ludzie, sławni D J-e i, i ludzie wypasionymi furami właśnie na tą, na tą dyskotekę bawić się. No dobrze, przejdę dalej, żeby opowiedzieć Wam, co tam mamy w tym pokoju jeszcze. No i idąc dalej, to tutaj mamy oczywiście takie duże łóżko i, i dwie takie szafeczki nocne, także przyjemnie jest. To, co mi się nie podoba, no to, to, to światło. W ogóle tu jest takie ostre światło yy, i tak samo było w sumie w tamtym apartamencie, że znaczy nie, tam było trochę więcej różnych opcji świecenia, a tutaj mamy mocne światło i nawet z tych lampek nocnych, więc to jest minus. To, co mi się podoba na plus właśnie, to jest, to są tutaj te szufladki, w które można coś schować. Takie jeszcze dodatkowe z obydwu stron łóżka są. No i idąc dalej mamy już łazienkę ostatnią, ostatni gwóźdź, pro, znaczy gwóźdź programu, ostatnia część programu, łazienka. No to łazienka, no to wiadomo jak wygląda. Taka standardowa łazienka. No i tyle. Na minus powiem, jest tak, że dwa tygodnie temu nie mieliśmy, mieliśmy naprawdę tam jakoś fajnie, znaczy, o właśnie źle powiedziałam, na minus tutaj, na minus tutaj jest to, że, że nie ma suszarki na przykład, a tam w tamtym pokoju mieliśmy suszarkę, tutaj nie ma ekspresu do kawy, tam był, więc nie wiem, no tamten apartament jest droższy, bo tam były dwa pokoje, tu jest jeden, ale uważam, że ten standard powinien taki być, bo o ile się nie mylę, chyba mam, chyba jest to napisane w tym, w, w wyposażeniu, a, a tego jednak brakuje. Ale jest przesympatyczna pani, właścicielka, pani Daniela, która ma kilka notabene hoteli. Jeden nowy to Sorrento. Musimy zobaczyć właśnie, gdzie on się znajduje. A jeszcze oprócz tego, oprócz Villi Europa mamy Willę Ambro to chyba też do niej należy, skoro jest na ulotce. I, i Willa Daniela, no to to już na pewno do niej należy. Także tak to wygląda. No, dla niewymagających ludzi jakoś specjalnie polecam. Ogólnie.
Przestraszyły się?
Hej, hej! Jeszcze ostatnie ujęcie z nadmorza, e, bo jutro już rano wyjeżdżamy. No i chciałam wam powiedzieć, że nie wytrzymałam tego i musiałam wejść do morza. O, właśnie. Bardzo. O właśnie, właśnie, właśnie. Uuu! No, woda, woda zimna, naprawdę już zimna i mało przyjemna. Dwa tygodnie temu było fajniej. Nie było czuć różnicy temperatur. No, także, także przyjemnie, ale nie do końca. Już jest trochę męka.
Zimno?
Postanowiliśmy swój pobyt nad morzem zakończyć e, jakimś dobrym ciastem i może kawką albo herbatką. W tym miejscu, w którym byliśmy i tak mnie bardzo zauroczyło, ale wtedy nie było e, jakoś, nie wiem, okazji do zatrzymania się, to teraz pójdziemy.
To tak, to pistacjową tartkę, kawałek i banoffee.
Tak.
Prosimy e, kawałek tej tarty pistacjowej i banoffee.
Super.
Chyba że chcesz shake owocowy na przykład.
Wzięliśmy ciasto pistacjowe i banana toffi. To się zastanawiam, czy to jest to samo co banoffee, ale wygląda jednak trochę inaczej.
Zaraz zobaczymy.
I powiem Wam, że obydwa ciasta wspaniałe. Rozpływają się w ustach. Przepyszne. Zarówno to, ten bananowy, banoffee,
Owocowy? Tak, tak, tak.
jak i to ciasto tarta. Wspaniałe. Polecam bardzo serdecznie. Tak sobie właśnie rozmawiamy, że jak byłaby tarta pistacjowa w Ikei, to by było fajnie, bo czasem tam bywamy, czasem tam bywamy, mielibyśmy bliżej.
To byśmy mieli bliżej.
No, w każdym razie jem teraz to banoffee, czy, czy tam banana toffi, czyli y, ciasto bananowe z kajmakiem. No i oczywiście z bitą śmietaną i z takim, e, takim dołem z, z, ciast, z ciastek prawdopodobnie. E, ojej, właśnie chciałam pokazać.
Ale fajna konsystencja, zobacz.
No i to już końcóweczka jest przepyszne również. Po prostu nie mogłabym się zdecydować, które z nich mam wybrać.
Mm.
Mm, miam.
Jak lody.
No i za chwilę Wam jeszcze pokażę szejka. No shake może nie wygląda idealnie, jakoś świetnie, ale pewnie dobry. Zaraz Wam powiem. Tak wygląda shake. Bardzo dobry również. No i zimny. Ale może na taką pogodę okej. Też polecam. Bardzo dobry. No muszę powiedzieć, że bardzo przyjemnie tu było. Polecam to miejsce, chociaż jeszcze nawet nie wiem, jak się nazywa, <laughs> szczerze mówiąc. Ale no te ciasta, no to tam dwadzieścia jeden złotych kosztowały. No nie wiem, dla jednych to będzie dużo, dla innych względnie normalnie. E, my, my sobie świętujemy, więc, więc stwierdziliśmy, że idziemy na te ciasta i one naprawdę były przepyszne. No i shake był zimny, ale dobry, ale dobry. Fajnie, miło było spędzić ten czas tutaj już na końcówce naszego pobytu. No już wiem, jaka jest nazwa tej kawiarni. Nazywa się Stały Ląd w Mielnie. Polecamy jeszcze raz.
Klakierek. To był nasz klakierek. Cześć kochani, dzisiaj niedziela, dwudziestego dziewiątego października. Wracamy już z nadmorza, także wszystko co dobre niestety szybko się kończy, ale wracamy w dobrych nastrojach. Spędziliśmy sporo relaksującego czasu i bardzo jesteśmy zadowoleni, bo sobie trochę pojeździliśmy po okolicach Mielna. Także bardzo fajnie spędziliśmy czas. Wczoraj widzieliście nawet, znaczy widzieliście, że wczoraj nawet zamoczyłam znowu nogi w morzu, ale powiem Wam, różnica temperatur była zbyt duża, to znaczy tym razem było cieplej niż dwa tygodnie temu i nie było wietrznie. Natomiast no, ta różnica temperatur zmusiła mnie do stwierdzenia, że po pięciu minutach jednak zakładam skarpetki i buty, bo jakoś zimna ta woda w morzu była. E, zimna ta woda w morzu była, tak. I, i cóż, i, no i wracamy do tak zwanej szarej rzeczywistości, aczkolwiek ze świetnym, ze świetnymi nastrojami, z dobrym humorkiem, z dobrymi humorami i no i co? No i, i wracamy. Pozdrawiam Was serdecznie, ciepło, gorąco, słonecznie, moi kochani. Jak macie ochotę, a mam nadzieję, że tak, to dajcie suba, polajkujcie. No i co? I, i do zobaczenia niebawem. Cześć!